Dzień trzeci. Sięgam coraz śmialej, chociaż to są nieznane dla mnie pytania i odpowiadam naprawdę jeden raz, bez dubli i szczerze, to co mi przychodzi do głowy i staram się to kondensować w czasie. No dobra. Jaka książka i dlaczego zrobiła na Tobie największe wrażenie? Od razu przychodzi mi tytuł Wiktora Frankla Człowiek w poszukiwaniu sensu. To była dla mnie taka książka, która otworzyła mnie na to, że nawet w obiektywnie wydawałoby się beznadziejnej sytuacji, bo to była historia o obozach koncentracyjnych. Frankl, czyli w ogóle ten psychiatra, autor książki, pomimo tego, że nic nie wskazywało na to, że on może w ogóle to przeżyć, to on w swojej głowie, w swojej wyobraźni myślał o tym, jak będzie przekazywał swoją wiedzę innym, jak będzie wykładał, jak będzie prowadził różnego rodzaju, że tak powiem, szkolenia z logoterapii, którą też stworzył. I zawsze miał tą nadzieję, nie? Że przyszłość jeszcze na niego czeka, że jest nadzieja, że może się coś zmienić. Pomimo tego, że warunki otaczające go były koszmarne, to jednak nikt nie jest w stanie zabrać nam tego, jak myślimy. Że to my mamy wpływ na to, w którą stronę idą nasze myśli, niezależnie od tego, w jakiej sytuacji rzeczywiście się znajdujemy. I to było dla mnie takie pierwsze wow, że rzeczywiście tak jest. Możemy leżeć unieruchomieni dosłownie, natomiast to my zawsze decydujemy, o czym myślimy, albo jakim myślom dajemy uwagę i co wzmacniamy. Do jutra.